Mamut, zawodowy żołnierz do kwadratu, w dobrym tego słowa znaczeniu. Facet jest poświęcony całkowicie wojsku, temu co robi.
Terenówka o 11. Czekaj na rozkaz.
Mamut, mają broń?
Wodzu, to jest ta sama terenówka, zaraz mi zwieją.
Widzisz broń?
Proszę o zgodę na ostrzał.
Mamut, jesteś pewien, że są uzbrojeni?
Nie, nie jestem, ale to jest ta sama terenówka. Proszę o zgodę na ostrzał.
Facet z doświadczeniem, nie pierwsza misja, że tak powiem, na karku. Z doświadczeniem zawodowym w sensie wojskowym i też już takim obciążony też psychicznie również poprzez zawód w życiu osobistym, prywatnym.
Won stąd. Wypadł stąd.
Słucham?
Co, nie zrozumiałeś? Wypadł stąd.
Uspokój się, jestem przyjacielem.
Przyjacielem, tak?
Mamut! Jędruś, co ty robisz? Przecież to nasz tłumacz, jedzie z nami.
A skąd ja mogę wiedzieć?
Co, na czole ma napisane?
Nie, na tabliczce. Ślepy jesteś? To nie talib.
Facet działa według bardzo prostych zasad służbowych, takich zawodowych, wojskowych. Trzyma się tych swoich paragrafów. I czasami to się trochę wymyka może spod kontroli, może tak, albo zbyt dosłownie jakby trzyma się tych swoich przepisów. No i może to tak z boku wyglądać, że nie do końca jest taki krystalicznie czysty.
Wyprodukowany przez Canal Plus nowy serial Misja Afganistan. Pierwsze dwa odcinki w niedzielę 14 października od 22.